Witam na moim kanale. Dzisiaj zapraszam na makijaż dzienny paletą Eveline VARIETE. Jest to przepiękna nudziakowa paleta, którą ja bardzo lubię, ale ostatnio trochę o niej zapomniałam. Dzisiaj zrobię tą paletą makijaż dzienny z odrobiną błysku, może trochę więcej jak odrobiną, bo błyski w tej palecie są bardzo ładne. Także jeżeli taka tematyka Was interesuje, to koniecznie ze mną zostańcie i zapraszam do oglądania dalej. Na powiekach mam nieprzypudrowany korektor, więc go sobie troszeczkę doklepię. Makijaż zacznę od tego różowego, takiego różowego zgaszonego cienia. I ten cień nakładam na zewnętrzny kącik oraz załamanie powieki. Już dawno tej palety nie używałam, a ona jest prześliczna, więc czas było do niej powrócić. Jak ta paleta była nowością, to ja praktycznie codziennie się nią malowałam. A że wychodzą co chwilę jakieś nowości, to trochę o niej zapomniałam. A ona jest taka ładna. Dokładam sobie tego cienia, żeby tutaj zbudować pigment. Na początku nałożyłam na pędzel tylko odrobinkę. No i tutaj blenduję ten cień powyżej załamania powieki. Ja mam opadającą powiekę, więc żeby u mnie w ogóle było widać, że mam cienie, no to muszę tutaj nałożyć cień powyżej załamania powieki. Tutaj sobie jeszcze w zewnętrznym kąciku troszkę dokładam tego cienia. I to samo na drugim oku. Blendu, blendu.
Ale mi się dzisiaj puszą włosy.
Jakoś nie lubię używać lakieru do włosów. Naprawdę nie znoszę tego. Mimo że już są takie lakiery, które jakoś bardzo nie kleją tych włosów, to ja jakoś nie lubię lakierów. I lakierów używam naprawdę na jakieś większe wyjścia. Zobaczcie, jak tutaj się ładnie rozblendował ten cień do takiej chmurki.
To jest taki odcień brudnego różu, bardzo ładny kolor ma ten cień. W ogóle dzisiaj cały makijaż mam wykonany kosmetykami z Eveline. Do konturowania użyłam tej palety Wonder Match numer 1. Ta numer 2 będzie dla mnie dobra, jak będę bardziej opalona. Teraz biorę ten cień i nim będę blendować ten brudny róż. Na ustach, gdyby to kogoś interesowało, mam pomadkę z kolekcji Choco Glamour numer 3. Bardzo się polubiłam z tą pomadką. Ten sam cień od razu nakładam na dolną powiekę. Tutaj łączę z górną. Teraz biorę ten najjaśniejszy matowy cień. On się sypie. I blenduję to sobie tutaj, żeby powstała mi taka ładna chmurka. Chociaż te cienie same się już pięknie rozblendowały. Rozjaśniam nim również tutaj wewnętrzny kącik. Wiem, że sporo osób ma tą paletę, więc stwierdziłam, że trzeba do niej wrócić. Trochę się stęskniłam za tą paletą. Bardzo ładna jest. Od razu sobie tutaj rozjaśniam pod łukiem brwiowym. Wracam do pędzelka, którym nakładałam ten jasno-brązowy cień. Tu sobie jeszcze blenduję, ale już nie dokładam cienia na pędzel, bo chcę, żeby tutaj to przejście było takie ładne.
Napiszcie mi proszę w komentarzach, czy macie tą paletę. Ostatnio sprawdzałam na stronie Eveline i ona już nie była dostępna. Trochę mnie to zdziwiło, bo inne takie starsze palety nadal są dostępne. Ale może to było chwilowe. Tutaj troszkę sobie dołożę. Mam właśnie tutaj i tutaj takie miejsce, gdzie mi się cienie nie zawsze przyklejają. No i tym najjaśniejszym cieniem już bez dokładania na pędzel jeszcze to sobie ładnie rozblenduję. Zastanawiam się teraz, co dać na środek powieki. Czy dać jakiś błysk? O, może ten błysk? Miałby być to makijaż z odrobiną błysku, no ale że ja jestem sroką, to może dam trochę więcej. Dobra, na razie sobie przyciemnię troszeczkę zewnętrzny kącik i nałożę ten brąz. Tak odrobinę. Już w zasadzie to już by mogło tak zostać, no ale nakładam go takim malutkim pędzelkiem Glam Shop GB16. Ostatnio sprawdzałam, mam 3 takie pędzle. Bardzo je lubię. One są właśnie do takiej precyzyjnej robótki. I ten cień wyciągam sobie tutaj ku górze. Jakby to był film na żywo, byście mi napisali w komentarzu, co zrobić ze środkiem powieki. A tak, to muszę podjąć decyzję sama. Nie chcę, żeby ten zewnętrzny kącik był taki mocno ciemny, bo to ma być makijaż dzienny. Tutaj odrobinkę, nim wchodzę też w załamanie powieki, to jeszcze będę blendowała. Ale tak troszeczkę.
Tutaj w samym załamaniu powieki blenduję sobie ten cień do środka, do wewnętrznego kącika. Śliczna jest ta paleta. Naprawdę bardzo ładne cienie są w niej. Takie użytkowe odcienie. I teraz wracam do pędzelka, którym nakładałam ten brudny róż. I tu sobie blenduję. Pięknie się blendują te cienie. Pigment mają dobry, ładnie się do siebie kleją. Bardzo fajna paletka. I teraz wracam do pędzelka, na którym mam odrobinę tego najjaśniejszego cienia. I to sobie jeszcze rozblenduję. Teraz podkładem w pudrze VARIETE wyczyszczę sobie makijaż. Ja mam podkład w odcieniu 02. Tutaj odrobinkę sobie czyszczę. Ten podkład działa jak taka gumka. Bardzo fajnie się sprawdza do czyszczenia makijażu. Tym średnim brązem przyciemnię sobie jeszcze dolną powiekę. Tutaj przy samym zewnętrznym kąciku i połączę z górą. Teraz zwilżonym pędzelkiem, tym najciemniejszym cieniem przyciemnię sobie linię rzęs. I sobie troszeczkę wyciągam tutaj ten zewnętrzny kącik. Biorę teraz pędzel, którym nakładałam ten brudny róż i tu sobie w samym załamaniu blenduję.
I przyszedł czas, żeby nałożyć jakiś błysk. I teraz się zastanawiam, czy nałożyć ten, czy ten. Oba są ładne, ale chyba nałożę ten. Nakładam go palcem w takiej niedużej ilości i rozcieram. Ale ładny. Miał być makijaż z odrobiną błysku. No ale cóż, wyszło jak zwykle. Ten błysk jest bardzo gładki, taki nieobciążający powieki. Prześliczny. W zasadzie można powiedzieć, że odrobina błysku to jest kwestia indywidualna. Każdy rozumie to inaczej. No ale dobra, powiedzmy, że jest trochę więcej niż odrobina. Teraz dołożę sobie jeszcze odrobinkę tego brązu w zewnętrzny kącik, tak żeby tutaj połączyć ten błysk z matem. No już wiem, dlaczego nie mogłam się od tej palety odkleić. Jest przepiękna. I wracam do pędzelka, którym nakładam brudny róż i tutaj sobie jeszcze łączę ten błysk z matami. W wewnętrzny kącik nałożę ten najjaśniejszy błysk i będę go nakładała zwilżonym pędzelkiem. Nakładam go w takiej niewielkiej ilości, no bo jest to makijaż dzienny. To już żeby nie przesadzić. To jest błysk, który zdecydowanie trzeba nakładać zwilżonym pędzelkiem, bo on się nie za bardzo chce przykleić do pędzelka. Ale jak się pędzelek zwilży, to nie ma problemu. I łączę sobie z tym ciemniejszym błyskiem.
Tak wygląda skończony makijaż. Poza kamerą wytuszowałam rzęsy. Nałożyłam bazę VARIETE, tusz VARIETE. Dolne rzęsy wytuszowałam precyzyjnym tuszem. Na linię wodną nałożyłam kredkę VARIETE w odcieniu 05. Na ustach mam pomadkę Choco Glamour w odcieniu 03. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że taki makijaż przypadł Wam do gustu. Dajcie proszę znać w komentarzach, co sądzicie o tej palecie, czy ją macie. Napiszcie również, co myślicie o tym makijażu. Jeżeli film Wam się podobał, to proszę o łapkę w górę i subskrypcję kanału. Dzisiaj dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnego filmu.